My już więcej pytań nie mamy. Na takim wydarzeniu człowiek myśli tylko o jednym.
Stare polskie przysłowie przez żołądek do serca to nie tylko w takich sekwencjach rodzinnych się sprawdza, ale też powrotach do odwiedzin. Wiemy, że często wracamy tam, gdzie jest dobre jadło i myślę, że tutaj Warmia i Mazury ma szansę, żeby mieć stałych bywalców ze względu właśnie na dobre smaki, na dobre kulinarne potrawy.
Tym bardziej, że mamy od kogo czerpać wzór. Karol Okrasa, polski kucharz, autor i prezenter telewizyjnych programów o tematyce kulinarnej, gościł w stolicy Warmii i Mazur. Każdy mógł poczuć się jak przed telewizorem, tylko że lepiej, bo na żywo. Tak wyglądało gotowanie na starówce w Olsztynie.
Niespodzianką jest zupa, która jest teoretycznie klasyczna z jednej strony, bo to zupa bazująca na szczawiu łąkowym, ale z drugiej strony ona będzie prowokowana też tymi potrawami zapomnianymi, które bazowały na kuchni niezwykle wyrafinowanej, można by powiedzieć, w dzisiejszych czasach, ale kiedyś bardzo biednej, czyli dzikie zioła. Jest tutaj pokrzywa, jest tutaj szpinak ubogich, czyli lebioda. To wszystko zmieszaliśmy, do tego wędzony ser sianem i, i woda z ogórków małosolnych, które to ogórki wiadomo każdy zje, ale co zrobić z wodą? No właśnie, kiedyś to wszystko było wykorzystywane, nasze babcie to potrafiły doskonale, więc my odgrzebujemy tę tradycję.
Dziedzictwo kulinarne Warmii i Mazur uchodzi za najsmaczniejsze i najzdrowsze.
Dziękujemy naszym mieszkańcom, producentom, również restauratorom i wszystkim, którzy w tej branży pokazują te wyjątkowe smaki, pokazują, że potrafimy dotrzeć do ich zarówno umysłów, jak i żołądków.
Jeśli ktoś ma wątpliwości, już je rozwiewamy.
No bo wsadzamy serce, pozyskujemy surowiec z naszego terenu, produkujemy to sami, małą ilość i mamy wspólnych klientów, którzy deklarują swoją tożsamość do naszego regionu.
Nie tylko panowie królowali przy stołach w roli kucharzy. Panie mają swoje kulinarne doświadczenie i chcą podzielić się nim ze wszystkimi. W końcu od pokoleń wiodą prym w temacie.
Koło Gospodyń Wiejskich Luba z Lubań przywiozła dzisiaj na ten festiwal potrawy mazurskie przygotowane specjalnie na tą okoliczność. A to mianowicie karkóweczka po mazursku, bigosik z młodej kapusty od naszych lokalnych przedsiębiorców, ogrodników.
Pieczarki w sosie są bardzo smaczne. Babeczki ciasto upiekłyśmy i jabłecznik, szarlotka po prostu. Nasza mazurska.
To była prawdziwa uczta kulinarna. Nie tylko region atrakcjami turystycznymi kusi wczasowiczów, ale także daniami.
Przygotowaliśmy czerninę, zupa troszeczkę zapomniana. Ja uważam, że to z naszych regionów jak najbardziej. U mnie w domu zawsze się gotowało, z szarymi kluchami tradycyjna. Na drugie danie natomiast przygotowaliśmy ziemniak pieczony młody. Też nawiązujemy do tego, że jest ta pora.
I tak oto dobry czas nastał, by coś zjeść. Smacznego życząc, polecamy zdrowe, regionalne produkty Warmii i Mazur.